Mamy to. Tapeta przyklejona. Jedna tylko rzecz się tutaj nie zgadza. Dlaczego pan wymienia ostrze w nożyku dopiero teraz? A tu niespodzianka. Fachowiec ma też drugie ostrze. Niestety również tępe. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
To się nie może udać.
Ale czy Magda polubi tę robotę? Tępy nożyk nie ma litości dla naszej tapety.
Kończymy już.
Tak.
Widzę.
Czy ma pani może jakieś ostre? Co?
Chwileczkę.
No tutaj to może...
Ojeju.
Tępe mam troszeczkę nożyczki po prostu, niestety. Tak.
A co z tą kreską na takim kawałku ściany?
No mogę przyjechać i no ją wyretuszować.
Jak? W jaki sposób pan, jaki pan ma pomysł?
Bo flamastrem co jest najłatwiej, natomiast no albo farbką. Po prostu.
Powiem panu szczerze, że no nie jestem zadowolona.
Padły ostre słowa, ale takiej fuszerki nie wolno odpuszczać. Miejmy nadzieję, że do pana trafiły uwagi Magdy. Fachowiec chyba nie wziął sobie krytyki Magdy do serca, bo bezlitośnie szarpie tapetę dalej. Byle do końca.